Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale o poranku. U nas jest 7:03 i zaczynamy ten dzień. Myślę, że w tym odcinku zobaczycie naszą rutynę całego dnia, jak to u nas wygląda, jak Oliwia chodzi do szkoły. No to zaczynamy i zdradzę Wam pewną tajemnicę. Oliwia już nie śpi. Ja nie wiem, jak to się stało, że ona dzisiaj się obudziła wcześniej niż ja, bo ja mam budzik na 6:10. I wtedy już Oliwia nie spała i mnie totalnie zaskoczyła. Jeszcze dodatkowo tym, że zrobiła sobie herbatkę w naszym kubeczku, który możecie zakupić w sklepie oliwiaimama.pl. Dzisiaj Oliwia sobie zrobiła owocową, zresztą Oliwia sobie robi zawsze owocową herbatę malinową, bo to jest jej ulubiona. I zrobiła w żółciutkim kubku, jeszcze są różowe do wyboru i czarne. I tutaj coś leży. To jest jogurt, czyli co, byłaś głodna? Zobaczcie Olianeczkę. Tylko zobaczcie. Teraz Oliwia jeszcze sobie dogorywa, chociaż chwilę temu rozmawiałyśmy. Powiedz widzom, czy ty w ogóle chcesz dzisiaj iść do szkoły? Wake up. Halo, proszę panią. Budzimy się. Halo, naleśniku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czas do szkoły. No tak, najlepiej wstać bardzo wcześnie rano, a potem znowu iść spać. Najlepiej. Słuchaj, musimy się powoli szykować, żebyś zdążyła na pierwszą lekcję. Dzisiaj masz 5 godzin lekcyjnych. A kuku. Te nasze poranki wyglądają codziennie inaczej, bo czasami Oliwia jest energiczna, ma moc, siłę, humor i wstaje jak sprężyna, a czasami trzeba ją odrobinkę pogonić. <laughs> Podglądamy cię. Ej, teraz tak kątem oka zobaczyłam twój koci kalendarz szkolny, który dostałaś na 8. urodziny od koleżanki.
Od Mileny.
O, Oliwia nawet pamięta, że od Milenki. No to zajrzyjmy do środka, co ciebie czeka we wrześniu. Tutaj na pierwszych stronach masz plan lekcji koci. Możesz sobie tutaj napisać co i jak, o której godzinie co masz. Ale tu jeszcze jest taki dział zaplanuj wrzesień i wyobraź sobie, że na przykład 5 września jest Międzynarodowy Dzień Dobroczynności, a 8 jest Dzień Marzyciela. O czym marzysz?
O kotku.
Wiedziałam, że będzie taka odpowiedź. 9 czeka nas Międzynarodowy Dzień Urody.
Spoko dzień?
Nie.
I tu jest tylko jeszcze napisane, jakim kwiatem jesteś. Urodzeni we wrześniu hiacynt. Jesteś optymistką, jesteś bardzo, bardzo życzliwa i zawsze się uśmiechasz. No to teraz widzowie, którzy urodzili się we wrześniu, możecie pisać, czy jesteście hiacyntem.
A w czerwcu?
Ogólnie piszcie, w jakich miesiącach się urodziliście. Wszyscy nasi widzowie. Bo ty jesteś z czerwca, ja jestem z grudnia. Także ty lato, a ja zima. I ja na razie się rozłączam, bo muszę Oliankę ściągnąć z łóżka, bo czas goni nas. Chociaż nie jest tak źle. Nawet nie ma 7:10. Myślałam, że już jest później. Musimy zdążyć na 8:00, więc teraz przyspieszamy tempo. Jeszcze Wam tylko też przypomnę, że jeżeli spodoba Wam się ten odcinek, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że filmy wrzucamy od poniedziałku do piątku o 15:00, a w soboty i niedzielę o 8:30. Puk, puk, ubrałaś się? Fantastycznie! I teraz musisz mi odpowiedzieć na pytanko. Czy jesteś głodna, czy nie? Bo Oliwia czasami rano przed szkołą coś zjada, a czasami nie. Dzisiaj już pochłonęłaś jogurt. Jejku, jak ty ziewasz. Oliwia dzisiaj wybrała sobie bluzkę z pushinem, czarne spodnie spadochrony, czyli te z tymi szerokimi nogawkami.
Uwaga, uwaga, jak to są spadochrony, to uwaga, skaczę.
I pościeliłaś łóżeczko.
Nie.
Zrobiłam ci kanapkę z twoim ulubionym chlebkiem.
Pamiętasz tą paczkę?
Tak, że konfetti gdzieś tam jeszcze się znalazło na podłodze. No ja wczoraj ogarniałam podłogę, ale widocznie gdzieś tam to konfetti weszło pod łóżko, bo jak wysyłacie do nas paczuchy, to czasami jest wysyp. Wysyp na mamę, wysyp na Oliwię i potem gdzieś tam te drobinki jeszcze się walają. Dzisiaj Olianka zje kanapkę z dżemem truskawkowym, ale śniadanka są różne, zależy od tego, na co Oliwia ma ochotę. To znaczy dzisiaj strzeliłam, że chcę kanapkę z dżemem, ale wiecie, już naprawdę już jest prawie 7:20, więc już nie ma co kaprysić. Wczoraj na przykład Oliwia jadła mleko z płatkami. A ja już Oliwii naszykowałam śniadanko do szkoły i tutaj w środku, w kuromiastej śniadaniówce Oliwia znajdzie kanapeczkę, w której jest na przykład ser, są pomidorki. Chciałam włożyć Oliwii szynkę, ale ostatnio Oliwia nie chce jeść szynki, więc zrezygnowałam z tego. Jest banan i jest liczi. Zamykam śniadaniówę.
Co my dzisiaj?
To będzie niespodzianka, proszę nie zaglądać do środka. Tu jest twój bidon Baby Blue. Oliwia nosi różne bidony do szkoły.
Ten bidon na przykład i ten jest z Żabki. I taką wodę można kupić.
Z żab.
W środku Oliwii nalałam wodę. To który bierzesz, ten czy ten? A może pusinowy? A może kuromiasty? Tutaj nalałam, to niech idzie z tobą ten. Zaraz to zapakuję do plecaka,
Bo tutaj prawie nic nie ma.
bo z tego korzystałaś wczoraj, jak byłaś na placu zabaw z koleżanką.
Tak.
Kolejny etap naszego dnia to jest to, że trzeba ciebie uczesać, czyli coś, co lubisz średnio. Nie będziemy oszukiwać naszych widzów.
Nienawidzę.
Czesanie nie należy do przyjemności.
Ja bym chciała dzisiaj mieć warkocza z pejsikami.
Warkocz z pejsikami. Tak sobie życzysz, a może zrobimy po prostu kitkę, bo wczoraj miałaś warkoczyka i dzisiaj będziesz miała takie ładne, pofalowane włosy. Będziesz miała volume, objętość.
Dobra.
Także zastanów się, co jednak jest lepsze.
Ała!
No zobacz, staram się być delikatna. Uwaga, uwaga, czesanko. To co, kitka w końcu, czy ten warkoczyk?
Kitka.
A właśnie, powiedz naszym widzom. Zobacz, jak jestem delikatna. Powiedz naszym widzom, czy jeszcze kiedykolwiek będziesz miała dwie kitki?
Ale ładnie. Nie. <laughs>
Już nie? Dlaczego? A tak ci ładnie jest w dwóch kitkach. Czyli jak się jest w drugiej klasie, to już w ogóle się nie ma dwóch kitek albo dwóch warkoczyków?
Nie.
A wiesz, że kiedyś to była twoja ulubiona fryzura? Chyba już włoski są rozczesane. Nie było tak źle?
No jeszcze mam jakiegoś kołtuna tam.
No już kończymy. Tu pejsiki wyjmiemy. I zaraz Wam, drodzy widzowie, pokażemy skończoną fryzurkę. Czy jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć Oliwię? Na pewno jesteście gotowi.
Wow.
Ładnie. Spełniłam Twoje oczekiwania. Olijaneczka poszła się przejrzeć. Proszę powiedzieć w skali od 1 do 5.
5.
To się bardzo cieszę. To teraz po czesaniu okularki. I mamy 7:30, więc za jakieś niecałe 10 minut wychodzimy z domu.
A gdzie?
Do szkoły. <laughs> Co ty jeszcze śpisz, czy co?
Tak? Gdzie?
Hej, do szkoły idziemy. Tylko tak, musimy spakować tą śniadaniówę. Ej, właśnie, bo ty masz dzisiaj WF, czyli odpada naszyjnik. No bo jak jest WF, no to nie można mieć takich ozdób. Ale ty masz taki przylegający fioletowy i on by ci dzisiaj świetnie pasował.
No tak.
Wiesz co, wyjmij może tą całą kosmetyczkę.
Wiesz co?
Poradziłaś sobie, żeby to wyjąć?
Wiesz co, bo ja mam tutaj napisy BSS.
Tak. I my to kupiliśmy w Klersie.
To ja akurat mam, którą by Ola chciała. Na przykład
W sensie chcesz podarować swojej koleżance.
tak, Oli.
Okej, no tak, no bo tutaj są takie malutkie elemenciki.
Tylko ta zielona odpada, bo ja lubię kolor zielony, ona w sumie też. To będzie miała...
No to zastanów się, który naszyjnik chciałabyś jej podarować.
Wiesz co, ona niech sobie wybierze. Ale chyba bym wolała, żeby ona wzięła ten, bo jej będzie pasowało do takiej spinki,
Z kwiatkiem, bo teraz są modne te spinki kwiatuszki.
takiego kwiatuszka. A taka to do niczego jej nie będzie pasowało.
I Ola nosi te spinki, tak?
I ja w ogóle tego nie nosiłam.
Mhm.
Więc po szkole może pójdę po nią i jej dam.
Tak, bo Ola jest od ciebie starsza. Ola teraz idzie do czwartej klasy. Znaczy już jest w czwartej klasie. Dokładnie. Słuchaj, wyjmuję twój fioletowy sweterek i już jesteś gotowa. Jesteś ready na to, żeby iść do szkoły i żeby się uczyć. Cieszysz się, że idziesz?
No, tak.
To teraz jeszcze proszę pokazać pełną stylizację. Super. Trzymaj plecak. Nie no, teraz jest akcja szukania niebieskiego naszyjnika.
Tam, okej.
Oliwia gdzieś go odłożyła.
A ja odkryłam, że tutaj są takie miniutkie.
A to trzeba go ładnie zapakować w pudełeczko i zabierzemy go, to znaczy ty go weźmiesz do szkoły i podarujesz koleżance.
Wiem.
Tu jeszcze sprawdziłam twój plecak, czy na pewno wszystko ze sobą zabrałaś. No bo Oliwia pakuje się dzień wcześniej do szkoły, a ja tylko zerkam tak na szybko, czy na pewno na przykład wzięłaś strój na WF albo inne rzeczy. Zakładaj plecak. Wydaje mi się, że wszystko jest. Jeszcze na drugie ramionko proszę. Plecaki się nosi na dwóch ramieniach z tego względu, bo potem się krzywią plecy, jak się nosi na jednym. Trzymaj worek. I idziemy. I Wam życzymy miłego dnia. I widzimy się
Czekaj, ja sobie też mogę tak.
z Olijanką o 12:30, bo wtedy kończysz lekcję i zobaczycie, co później robimy ciekawego, bo nie wracamy tak szybko do domu. Nie, nie, nie. Korzystamy jeszcze z tych takich ostatnich w miarę ciepłych dni, bo niedługo będzie jesień pełną parą.
O yes.
Jak ty to założyłaś? No nie, pierwszy raz widzę <laughs> takie zestawienie.
No co? Nie muszę nosić.
I tak ci jest dobrze, i tak ci jest wygodnie. Wyglądasz bardzo dziwnie. Dobra, ty idziesz do szkoły, a ja się biorę za moją pracę, bo mamy mnóstwo faktur do ogarnięcia i czy zdążę zrobić wszystko? Nie zdążę zrobić wszystkiego do Oliwii powrotu, no ale później jeszcze przysiądę do laptopa po południu i wieczorem i też ogarnę to, co ja mam zrobić. Idziemy, żeby się nie spóźnić. Dokładnie jest 7:35.
Ociu.
W końcu wróciliśmy do domu, to znaczy Oliwia, bo ja i tak byłam w domu. Zdjęłaś butki?
Tak.
Zdjęłaś butki. To teraz pierwsze, co trzeba zrobić, to umyć ręce.
Zdjąć plecak, iść umyć ręce.
Tak, koniecznie.
A nie, najpierw trzeba jeszcze zdjąć sweterek, żeby się nie pomoczył.
Zmęczona?
Tak, ale było fajnie.
O, super. I pewnie nie masz żadnej pracy domowej?
No nie.
No bo na początku roku szkolnego ten pierwszy tydzień, pierwsze w sumie 2 tygodnie to są takie luźne. Cała Oliwia, plecak na podłodze, zaraz go rozpakujemy, schowamy go do szafki. Tak samo tutaj musimy złożyć sweter. Dajcie znać, czy wy też tak robicie, że jak wchodzicie, to wszystko tak rzucacie, bo Oliwia zawsze tak robi. Tu jest jej worek z butami. To jaki mamy teraz plan działania? Czy masz jakiś pomysł, co możemy robić? Oliwia się przegląda. Stoi przy lustrze i patrzy na siebie z każdej strony.
Nie wiem, co możemy robić.
Ja wpadłam na taki pomysł, żebyśmy pojechały do kociej kawiarni, odwiedzić koty.
Nie mam pomysłu. A ja bym chciała do babci.
No to możemy i tu, i tu.
Okej.
No to co, najpierw kocia?
Okej. Możemy najpierw kocią.
Tylko odpocznij sobie tak 15-20 minut i ruszamy dalej. Ja widzę, że strasznie ci się podobają te pejsy.
Dobra.
Co chwilę je poprawiasz i bierzesz je tak do przodu, to powiem ci, że
No muszę im być najbardziej z przodu i coś widzieć przez nie.
mi by chyba one przeszkadzały.
No to tobie mogą sobie przeszkadzać, ale mi nie przeszkadza.
Dobra, to robimy tak. Kocia kawiarnia, potem do babci, potem zobaczymy, czy są grzybki w lesie, bo Oliwia bardzo lubi jeździć na grzyby. I na końcu może basen, ale to zależy, czy Oliwia będzie miała ochotę, czy nie, chociaż Oliwia lubi pływać. I już dawno nie byliśmy na basenie, więc może się skusi. Słuchaj, tu mamy takie pytanie od naszej widzki Marceli. Dokładnie konto się nazywa Marcela-F5S. To jest nasza stała widzka, która często komentuje nasze odcinki. I Marcela pyta, czy zrobimy taki film, że weźmiemy wszystkie labubu i przypniemy je do jednej torebki?
No. O nie, nie, nie.
Wyobrażasz sobie, czy to by w ogóle dało radę?
<laughs>
Ty wiesz, jakby ta torebka twoja z kurą wyglądała śmiesznie z tymi labubu takimi odstającymi.
No dało.
Oliwia ma dużo labubu, bo ma 21 sztuk. I ja nie wiem, czy to się da tak przypiąć.
Być może nie, a być może tak.
Patrz to.
Ej, serio, będziesz to przyczepiać?
Patrz teraz.
Czyli na jednym uchu od torebki powinno być 10 labubu, a na drugim 11, no bo to w miarę trzeba tak podzielić pół na pół. I jeszcze tylko powiem, że Marcela ma 11 lat, napisałaś, że lubisz malować i nas oglądać. Kochana, pozdrawiamy Ciebie serdecznie. Buziaki Ci wysyłamy. Jesteśmy w połowie, mamy przyczepione 10 labubu. Oliwia jest dzielna, bo tam na tej tablicy korkowej siedzi jakiś robaczek. Ja nie wiem, czy to nawet nie jest skorek.
Daj.
Zaraz go zlikwidujemy.
Tutaj.
I co, boisz się? Ale i tak podajesz mi te labubu. Ja je przyczepiam.
Tylko jednego nie da rady, bo jeden nie ma tego kółka.
Ten pierwszy nie ma kółeczka, ten czerwono-różowy, więc przyczepimy 20. Śmiesznie. Ej, wyobrażasz sobie iść z taką torebką gdzieś? Wszyscy by się patrzyli.
A wiesz, że taki jeden chłopak ma wszędzie labubu? Na samochodzie, w domu.
Tak? No to chyba bardzo lubi labubu.
Tak widziałam na internecie. Ma dużo sekretnych.
<laughs> Wyszło to tak. No chyba za ładnie to nie jest.
To zaraz ściągamy.
No nie, przed chwilą to przyczepiłam. Wiecie, ile czasu mi to zajęło?
5 minut.
Czekaj, czekaj, ja ci z tym foteczkę zrobię. O, jeden odpadł. Nie no, katastrofa. Mieć taką torbę. Stań, zrobię ci zdjęcie, może użyję ją do miniaturki.
A niektórzy to mają tak.
Utrzymasz?
Spodnie ten.
Że coś spodnie. Że tutaj mają labubu?
No, tak. Uj. Uj.
Przyjechaliśmy teraz do kociej kawiarni. Wysiadamy z samochodu, a tu
Mama wychodzi, patrzy, a tam 5 złotych tak leży.
5 złotych. Idealnie na mojej drodze. Super. Będzie na serniczek i na gorącą herbatę. To znaczy braknie, ale to się dołoży resztę. Dzień dobry, kotki. Hej! Urosły?
Urosły.
Czy to jest Tosia? Cześć, Tosiu.
Jezus, jakie wy wielkie jesteście.
O, i jest twój Leon. Leon zawodowiec.
Ale urosły się? Zawodowcą.
Tata zamawia. Oliwia głaszcze Rysia. A tutaj na górze, zobacz, są teraz na przykład takie bryloczki do kupienia. I tutaj macie adres do tej kociej kawiarni, bo czasami nas o niego pytacie. Tutaj też są rękodzieła na sprzedaż.
Jest.
I też są między innymi koty, magnesy. Cudne rzeczy. Idzie do nas Tosia. <laughs>
Patrzyło?
I poszła.
Trochę ją pomyliłam.
Przywitała się z tobą i poszła.
Dobra.
Tosia teraz nie ma czasu, bo się myje.
Jezus, jak miał. Zapomniałam.
Ramzes. Polecamy Wam to miejsce z całego serducha, bo to jest idealne miejsce dla kociarzy i tutaj się super odpoczywa. Pokażemy nasze pyszności, jest kawa, tylko muszę Ci dorobić uśmiech.
Kawa jest...
Od razu lepiej.
Jaki dziad.
No ładnie zrobiłam. Tu zaraz będzie moja herbatka, którą trzeba zaparzyć.
Moja kawa.
Oliwii soczek, sernik, tiramisu. Nie, to jest tiramisu, a to co to jest? Wuzetka. I Oliwia zajada ciacho, które tutaj zawsze dawane do zamówienia i mówi, że to jest twoje ulubione. No to smacznego! Wyszliśmy z kociej kawiarni i dowiedzieliśmy się od dziadków, że dzisiaj w naszym mieście jest festyn. I są tutaj różne atrakcje, jak na przykład tadam, takie rzeczy. I tu pewnie spędzimy resztę popołudnia.
Koniki! Ja chcę koniki.
Chcesz jechać na takim koniku? Tak. Dobra. A później jedziemy do dziadków.
Jej!
Taki dzień i serio, u nas się zawsze tyle dzieje, każdego dnia. Każdego dnia coś innego, rzadko kiedy siedzimy w domu. Z reguły albo my do kogoś jedziemy, albo ktoś do nas i tak w kółko. Ciągle gdzieś coś, ktoś.
Możesz sobie wybrać.
Możesz sobie wybrać kolor.
Jest możliwość wyboru.
Jasny, ciemny.
Tam, dobra.
Tego.
No ja nie myślałam, że ty dzisiaj będziesz miała takie atrakcje.
I zapraszam cię od mojej strony.
Fryzurka jest piękna.
Zapraszam cię. Konik ma na imię Sabrina. I teraz tak, podchodzimy.
No piękna jesteś, Sabrina.
Lewą nóżkę stawiać strzemioną tutaj. Tutaj się łapiemy i teraz wybij się, podskocz mocno do góry. Hop. I prawą przekładamy. Przekładamy, przekładamy górą. I też tak jak... O, dobra. No to ruszamy pomaleńku.
Kochani, aktualnie na zegarku mamy 19:23 i dopiero wróciliśmy do domu.
I spotkaliśmy mnóstwo widzów.
Jej. Których pozdrawiamy.
Nawet od jednej dziewczyny dostałaś spinki i takie gumki. Bardzo dziękujemy, love you. Jesteście niesamowici. Twoja fryzurka już jest o odrobinkę średnia, ale to z tego względu, że szalałaś. I na tych atrakcjach byliśmy około 2 godziny. Coś tam dla Was małe fragmenty ponagrywałam. I najgorsze jest to w tych atrakcjach, że są długie kolejki i trzeba bardzo długo czekać.
Tak, jedzie.
I już mnie później tak nogi bolały, że szok. Jeszcze pojechaliśmy też na kolację, bo już byliśmy głodni. I kolejny etap naszego dnia to jest to, że musimy się spakować do szkoły.
A ja mam takie kwiatki w pokoju. Takie kwiatuszki, które znalazłam.
Śliczne kwiatuszki.
Jednego kwiatka już nie ma. Nie ma listków.
Zleciał. Ja wam powiem tak, dzień był szalony, dzień był crazy i był na spontanie, czyli tak jak lubimy najbardziej. Ja jestem wykończona, nie wiem jak ty.
Ja jeszcze idę na plac zabaw.
Nie gadaj.
No.
Ja myślałam, że teraz pójdziesz się kąpać. Ej, serio idziesz?
Tak.
To o 20 widzę cię z powrotem, dobra?
Zawołasz mnie?
Tak, nawet pójdę po ciebie. I wtedy Oliwia weźmie kąpiel, spakujemy się do szkoły. Chyba jutro Oliwia nie ma WF-u, więc na spokojnie nie muszę prasować jej bluzki.
Pożegnam z widzami.
O, Oliwia mówi, że jeszcze się z wami pożegna, ale że co, kończymy już ten odcinek?
No tak.
Ja zaraz muszę się brać jeszcze za moją pracę i jeszcze za przerabianie dla was tego filmu. Także ja pewnie położę się około 23, 24. I jak były wakacje, to było fajne to, że nie dzwonił budzik, to znaczy miałam ustawione na 8 rano, a teraz mam na 6.
Ała.
Tak, i muszę się przestawić, wiecie. Dajcie mi jeszcze tydzień, ja się przestawię i będę normalnie wtedy funkcjonować i będzie okej. No i co, plusy drugiej klasy są takie, że jeszcze faktycznie nie ma aż tyle obowiązków. Gorzej będzie pewnie w czwartej klasie, już nie będziemy miały tyle wolnego czasu, co teraz. Ale jak będzie, tak będzie, zobaczymy. No nic, no to Myszka, ty machaj do widzów
Pa, pa.
i leć, baw się dobrze, a ja jeszcze pozdrowię, bo widzowie czekają na pozdrowionka.
A chodzi.
Ja nie mam pojęcia ani zielonego, ani czerwonego, skąd Oliwia ma tyle powera, skoro szalała od 13 do prawie 20. Ona naprawdę poszła jeszcze na plac zabaw. Jestem w szoku. Za to ja kończę ten odcinek. Nie wiem, czy wyjdzie długi, czy krótki. Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że tak chociaż te 20 minut dla Was nagraliśmy.
I co? No i przechodzę do tych pozdrowień. Pierwsze buziaki wysyłamy do osoby, która napisała do nas z konta Agnes278. Wiemy o tobie tyle, że masz 9 lat. Napisałaś, że jesteśmy najlepsze. Love you, kochana. Pozdrawiamy Alicję Rotuska, myślnik D3U. Buziaki teraz lecą do Oliwii. 10155. Napisałaś, że kochasz nas oglądać. I napisałaś też, że jestem najładniejsza na świecie. I teraz nie wiem, czy ci chodziło o Oliwię, czy o mnie, ale serdecznie dziękujemy i buziaki do ciebie ślemy. Pozdrawiamy Julię Działek. Napisałaś, że mamy najlepsze filmy. To bardzo miłe. Buziaki wysyłamy do Zuzi. Jesteś teraz w czwartej klasie. Napisałaś ten komentarz z konta Klaudiusz Marszałek 6671. No to kochana, życzymy Ci powodzenia. Buziaki Ci ślemy. Pozdrowiłam 5 osób, to może jeszcze pozdrowię 5. Buziaki lecą do Jagody. Kochasz nas oglądać. I ten komentarz jest z konta Daniel Marczak 7831. Pozdrawiamy Weronikę 22 myślnik O1P. Kochasz sushi, tak jak my. Buziole. Pozdrawiam Aleksandrę Smolaga, myślnik J3H, która mega, mega nas lubi. Love you too. Buziaki lecą do Mileny Mastej. Napisałaś, że nas kochasz. Love you, kochana. I ostatnie buziaki polecą do osoby, która napisała do nas z konta po prostu ja myślnik E6G. I ty, kochana, 26 sierpnia obchodziłaś swoje urodziny. Niestety nie wiemy które, ale zdrówka, szczęścia i słodyczy mama i Oliwia ci życzę. Spóźnione, ale szczere życzonka do ciebie właśnie poleciały i buziaki. To już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy 102.